Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj dla Was przygotowałem film trochę spóźniony, który powinien być już dawno tak naprawdę nagrany. Nie będzie on taki, powiedzmy, pewnie spektakularny, ponieważ jest to moje pierwsze zamówienie w, z katalogu Avon w marcu. Są tutaj materiały, troszkę produktów było dla klientek, nowych klientek, które musiałem bardzo szybko wydać. Na szczęście tych jakby sztuk tych produktów było troszkę więcej, więc mogę pokazać i przy okazji powiem, ile tych sztuk było. Reszta to są rzeczy, które jeszcze nie wydałem. No, ciężko tak się teraz zebrać, ponieważ u mnie na przykład w pracy dużo ludzi korzysta z, z pracy zdalnej, dlatego też elektronicznie bardzo łatwo jest też to zamówienie złożyć. Dostawa jest umówiona oczywiście w, powiedzmy tam w, w biurze przy okazji, jakieś tam przekazywanie dokumentów czy czegoś, natomiast dużo też zamówień mam takich z dostawą do, do domu, tak, dla klienta z tym kodem takim, więc no, tych produktów nie mam jak po prostu pokazać i powiedzieć. No i to jest, widzicie, katalog marcowy. Co prawda już nie ma sensu omawiać ofert, bo już praktycznie mamy końcówkę. Obiecuję Wam, że chciałbym nagrać przegląd katalogu kwietniowego. Kwietniowy katalog mi się podoba, parę rzeczy można bardzo ciekawych omówić, więc też myślę, że pewnie w weekend, no czyli już jak już się zacznie kwietniowy katalog, przygotuję, opracuję sobie katalog i nagram taki przegląd ofert z, z katalogu kwietniowego. No też skorzystałem z Focusa w marcu. No i tak, zamówiłem oczywiście pakiet próbek, taki pakiet Event Box dla lidera. No i tym razem przygotowano mi tam takie próbki, to jest właśnie Far Away Aurora tej wody, tego jest mnóstwo. Były też próbki nowego kremu z witaminą C, nowość, która wchodzi w, w kwietniu. No i oczywiście też Incandessence Soleil, to jest nowość też z kwietnia. I w takim pakiecie, no w ogóle bardzo mi się podoba ten pakiet nowości dla lidera, ponieważ już Wam tu pokazuję, co tutaj jest. Bardzo fajne produkty. Moim zdaniem tak, pierwsza rzecz to jest woda Incandessence Soleil. Jest do tego perfumetka.
Yy, opakowanie kremu nowości, który wejdzie w, w kwietniu i to jest krem z witaminą C i z filtrem S P F pięćdziesiąt, bardzo wysoki filtr, no ze względu właśnie na obecność witaminy C musi być większa ochrona. I taki, takie mydełko złuszczające w, w mydle, to jest do ciała i do twarzy, chociaż ja do twarzy bym raczej mydełek nie używał, a używałbym raczej do ciała, więc ja sobie, słuchajcie, to mydełko takie oczyszczające, ono jest takie, wiecie, eksfoliacyjne, peelingujące, także ja sobie zostawię w łazience i, i Wam powiem, co o nim myślę. E, także myślę, że pewnie w denku kwietniowym powinno się to mydełko pojawić. Bardzo do, dobra seria, bardzo mi się podoba, zapach jest niesamowity z, z Planet Spa. Tu jest ym, z zieloną, z wyciągiem z, czy ekstraktem z, z zielonej chińskiej herbaty. Udana seria, dwa produkty będą u mnie już w denku marca. Niedługo się ten film pojawi. Zresztą w ogóle czeka też i mnie taki maraton filmowy teraz, bo nazbierało mi się troszkę tych produktów, różnych takich zamówień, więc będzie pewnie co w końcówce marca, na początku kwietnia u mnie oglądać. Dobrze, tak widzicie, to są cztery produkty z tego pakietu. Ten pakiet mnie kosztował... Ojej, cena jest rozbita, słuchajcie, na każdy produkt. Więc tak, perfumetka, to już sobie możecie pewnie policzycie w głowie, czy jak. No dwa siedemdziesiąt dziewięć, to coś około dwudziestu złotych wyszło. Yy, woda perfumowana Incandessence Soleil, ta, kosztowała mi osiem złotych osiemdziesiąt trzy grosze. Krem sześć dziewięćdziesiąt osiem. Myślę, że sobie za chwilkę ten krem otworzymy, bo też zamierzam go przetestować. I mydełko do właśnie ciała dwa złote czterdzieści groszy. Yy, cóż, od czego zaczniemy? Słuchajcie, jeżeli chodzi o zapach, to może od zapachu. Yy, nie będę otwierać całego opakowania, chociaż szczerze mówiąc nie wiem za bardzo. Może otworzę, słuchajcie, czemu nie? Ale też zobaczę, jak wygląda perfumetka. Yy, to ciężko się otwiera strasznie to opakowanie. Boję się, żebym czasem nie rozerwał yy, tych takich, tych, yy, takich yy, uszek z boku. Dobra, tak wygląda perfumetka. Myślę, że, yy, że tak powiem, spróbuję produktu nie z perfumetki, a raczej właśnie z, z wody.
To jest podczas opakowania, tak? No teraz troszeczkę się z nim mocuję. O, ciężko się wyjmuje, słuchajcie, z, z tych opakowań. Jest tak pozabezpieczony, nie wiem, może od dna. Będzie lepiej tak. Oczywiście, tak. Trochę dziwnie, yy, ale, ale okej, dobrze. Tak się, słuchajcie, prezentuje. Matka, jak to wyskakuje. Słuchajcie, tak się prezentuje yy, to opakowanie. Incandessence Soleil, no kształt oczywiście typowy dla Incandessence, tylko po prostu kształt inny. To widać płyn w środku, bardzo ładne opakowanie. Mnie się podoba. No i jest takie dosyć poręczne. Jak sobie tak trzymam tą ręką i będę chciał na przykład spsikać. O, poszło. No. Pierwsze wyczuwam takie not-, nuty świeże, owocowe, cytrusowe i tam dalej jest jakaś nuta taka kwiatowa. Na razie czuję tę taką świeżość cytrusów i potem zapach kwiatowy. Mm, przyjemny, miły, naprawdę mnie się bardzo podoba ten zapach. Nie wiem, czy czasem z tych wszystkich takich damskich nowości, które mieliśmy w tym roku, czyli Attraction Game, potem no tutaj mamy jeszcze Faraway Aurora, proszę bardzo, też mi się ten zapach bardzo podobał, ale tak mnie się wydaje, że ten Incandessence Soleil naprawdę bije te wszystkie nowości zapachów damskich dla pań. Bardzo mi się podoba ten zapach i coś pewnie więcej może mi się uda o tym zapachu powiedzieć. No w każdym razie opakowanie jest niesamowite, bo się ciężko wyjmuje. Dobrze. Jeszcze raz, tak wygląda opakowanie. Perfumetka to też dla mnie prezencik. Mydełko wiadomo, z pakietu liderskiego. No i tu ten krem teraz trzeba będzie otworzyć. Mam jeszcze jeden krem, to Wam pokażę, proszę bardzo, ale to już jest zakup zupełnie z innej okazji, nie z pakietu liderskiego, tylko to jest, słuchajcie, nowość z poziomu platyn-, platynowego, z Avon Nagradza. I ten produkt kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, także mam też i od razu drugą sztukę. A tu, proszę bardzo, jest pakiet z pakietu, otworzę sobie ten produkt z pakietu liderskiego. Jest ulotka, to sobie potem wyczytamy i proszę bardzo, taka oto tuba, czyli wygodne opakowanie, nie trzeba, że tak powiem, paluszków do słoika wkładać w formie tuby i zobaczymy, jak się ten krem prezentuje, czy on jest ciężki, czy nie.
No nie czuję, żeby jakiś był zapach. Nie, jest. Zapach jest lekki, delikatny, przyjemny. Konsystencja jest taka kremowa, dosyć taka gęsty nie jest, luźny nie jest. Faktycznie taki w sam raz, konsystencja w sam raz do rozsmarowania. Proszę bardzo, widzicie, troszkę jest dłoń taka, ja ją widzę, że jest taka rozświetlona, czyli ma działanie takie rozświetlające. Nie wiem, czy czasem jakichś takich drobinek tutaj nie ma, czy jakichś związków, które troszkę tak działają, powiedzmy odbijają światło, tak, że jest takie wrażenie, takie wrażenie no, odbijania światła, tak? Słuchajcie, przyjemnie pachnie ten krem. Ja sobie też drugą dłoń rozsmarowałem troszkę większą ilość. Proszę bardzo, o, widać, że jest krem nałożony, bo jest trochę białej masy. I on ładnie pachnie. Nie wiem, mnie to y, y, przypomina zapach takich pomarańczy, czy może takich, takich świeżych roślin, może to jest taki, nie wiem, jakby płatki pomara- pomarańczy. Naprawdę bardzo fajny zapach, taki cytrusowy, świeży, ale też i kwiatowy, więc nie wiem, co tam jest w środku. Generalnie no kremik fajny. Yy, I tak, przede wszystkim ma działać rozświetlająco. Z witamina C oczywiście też działa też na przebarwienia, wyrównuje koloryt skóry, ma działanie rozświetlające. No i wiadomo, no, witaminę C lepiej stosować na wieczór. No jeżeli na dzień stosujemy witaminę C, czy na przykład w postaci serum na przykład, no to lepiej też i dobry krem nałożyć z filtrem. A tu mamy dwa w jednym. Fajny, fajny kremik. Myślę, że będę go sobie też stosować rano. Przetestuję. Myślę, że w kwietniu przetestuję i dam Wam znać, co o nim myślę. No, bardzo fajny zakup. Dobrze. No przy okazji, no dobra cena, tak? Bo, bo i z pakietu liderskiego, jak i również druga sztuka w nagrodach, więc czemu nie? Bardzo fajnie. Dobrze, co jeszcze mam tutaj? To jest z Focusa zakup, nowość jako demo na kwiecień i to jest płyn do kąpieli lawendowy. On kosztował siedem czterdzieści dziewięć i jest właśnie w ofercie, to Wam pokażę, O, tutaj właśnie demo. I tak sobie wybrałem nowość na kwiecień, ponieważ no myślę sobie, że lawendę lubię, płyny do kąpieli zawsze się przydadzą, więc decyzja była prosta. I jeszcze z moich takich zakupów zachciankowych, to przy okazji też jak składałem zamówienie, to się pojawiła oferta. W bardzo dobrej cenie był krem, taka miniaturka. To jest, słuchajcie, dziesięć mililitrów, zdaje się. Też muszę sprawdzić, czy to jest dziesięć mililitrów, czy nie. Jak zwykle wtedy, kiedy trzeba. Nie, piętnaście mililitrów i to jest miniaturka. Ja te miniaturki przy okazji różnych moich wyjazdów, takich czy na weekend, czy na przykład na tydzień, brałem ze sobą i byłem bardzo zadowolony, bo dużo miejsca taki krem nie zajmuje, a naprawdę wystarczy na, na wyjazd. I on jest o w takim małym opakowaniu. Ja chyba za niego dałem jakieś, nie wiem, sześć czy siedem złotych. To ta oferta pojawiła się przy składaniu zamówienia. Wiecie, jak tam się klika kolejne kroki w zamówieniu i tam się pojawiają różne takie oferty. Czasami jak się nie spieszę, to tam nie przeklikowuję szybko, czyli po prostu oglądam sobie, co tam ciekawego jest, żeby nawet sprawdzić, jakie tam ceny podają. A tym razem właśnie trafiłem na tę ofertę, stwierdziłem, że tak, kremik będzie bardzo fajny, dobry, znam go, używałem, więc przyda się na jakiś wyjazd. I teraz tak, mm, dla koleżanki zamówił, no koleżanka sobie zamówiła taki lakier do paznokci Good Karma. Nie wiem, jaki to jest odcień zupełnie, nie pamiętam. Zrobię, słuchajcie, kontrolę jakości. Mam nadzieję, że się nie pogniewa koleżanka, że otwieram i zobaczymy. O, słuchajcie, to jest taki właśnie kolor i to jest z tej serii Gel Shine, tak? Czyli żelowy. Dobrze. I trzy sztuki zamówiłem perełek brązujących i jedną sztukę, właściwie dwie sztuki już wydałem. I sytuacja była taka, że byłem na stoisku, no i po prostu podchodziły też, wiadomo, klientki. No i tam dwie panie właśnie szukały perełek, bo wiadomo, w lutowym katalogu nie było za dużo tych perełek, no i zamówiła. Jedna pani zamówiła jedną sztukę, druga dwie sztuki. No i ta pani, która jedną sztukę zamówiła, odebrała, jest bardzo zadowolona, a ta pani, która zamówiła dwie sztuki, no po prostu mi po zamówieniu złożyła rezygnację. Więc ja, słuchajcie, zostałem praktycznie z dwoma sztukami perełek.
No i co tu robić? Czy zwracać do firmy, czy nie? Ja takich sytuacji bardzo nie lubię, bo jak już coś zamawiam, to już po prostu nie odmawiam, no ale cóż, ludzie są różni. No więc wystawiłem te dwie sztuki, słuchajcie, na Allegro i jedną sztukę już sprzedałem, a druga no jeszcze została i, i po prostu ją daję do pudełka tam, gdzie po prostu mam produkty wystawione na po prostu do sprzedaży. Tak to, tak to wygląda. Cóż, i jeszcze z, co tutaj mam? Zamówiłem jeszcze taki pakiet próbek właśnie tego kremu z witaminą C. I tutaj mam zamiar te próbki dać klientkom, żeby sobie spróbowały tego kremu, jak i również każdej nowej osobie, która się zarejestruje i po prostu dołączy do mojego zespołu. Zamówiłem jeszcze też dla klientek o takie, słuchajcie, notatniki. To, tu jest dużo tych notatników, ale one są świetne. Słuchajcie, naprawdę mi się bardzo spodobały. Także to myślę, że klientkom będę dawać, dawać jako po prostu dobry taki upominek do zamówienia. No i też każda nowa osoba, która dołączy do mojego zespołu, dostanie taki notatnik na dobry start, a oczywiście próbki, inne rzeczy też. No i z, też zamówiłem pakiet fokusów na kwiecień, katalog również kwietniowy. No i słuchajcie, program Avon nagradza. No i twój pewny start dla nowych osób, które rozpoczną przygodę z Avon w kwietniu. Proszę bardzo, tak wygląda okładka tego programu. I cóż tutaj mamy? Słuchajcie, program jest bardzo fajny. Słuchajcie, ja tu daję nieprawda, bo to jest, słuchajcie, bieżący. Hmm. A gdzie tu jest kolejny program? To zaraz chwileczkę muszę odnaleźć, bo wydaje mi się, że dostałem ulotki też bieżącego programu, który kończy się w marcu, jak i również też ulotki na drugi kwartał. Także słuchajcie, przerwę na moment i zaraz wracam. No i słuchajcie, już jestem. To jest właściwa ulotka programu Avon Nagradza i Twój pewny start na drugi kwartał, czyli od kwietnia do czerwca. Popatrzyłem na, od razu na tamtą ulotkę, nie na, że tak powiem, stronę frontową, pierwszą. Jak zobaczyłem nagrody, to mówię, coś tu jest nie tak, tak? No i proszę bardzo, tutaj mamy w pierwszym kroku Taki zestaw Perceive, no to wiadomo, że to jest kultowa woda, jedna z lepiej sprzedających się, bardzo dobrze ko- kojarząca się, lubiana. Woda perfumowana pięćdziesiąt i balsam do ciała sto pięćdziesiąt mililitrów. I też do wyboru jest męski zestaw, no bo to też i panowie dołączają do Avon. I tutaj mamy Full Speed, wodę toaletową, jak i żel do mycia ciała. Proszę bardzo. No i w drugim kroku też mamy do wyboru, no do odbioru w maju, serum z witaminą C, jak i również lakier do paznokci lub celebr i żel pod prysznic z, z mlekiem kokosowym i maliną. W trzecim kroku, czyli w czerwcu, do odbioru jest Geniusz i krem pod oczy dwufazowy lub krem aktywujący witaminę C i pomadkę. No i tu zestaw specjalny, kto osiągnie przez trzy miesiące poziom złoty, no to ten będzie miał do odbioru, proszę bardzo, za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć taką oto nagrodę. Myślę, że będą też jakieś specjalne nagrody, dodatki dla tych osób, które na przykład nie zrobią zamówienia na minimum dwieście złotych według cen katalogowych, który uprawnia do odbioru tych nagród. Także myślę, że będą pewnie jakieś też i atrakcje w Avon On w aplikacji, żeby też je zachęcić do składania zamówień właśnie w ten sposób. No cóż, słuchajcie, kto jeszcze nie jest w Avon, zastanawia się, myśli, nie ma co się zastanawiać, zapraszam do zespołu. Powiem Wam dokładnie, jak wystartować, jakie są korzyści z tego programu, jakiego rodzaju rabaty się uzyskuje, nagrody, prezenty, ile co kosztuje, jak składać zamówienia. No i cóż, zachęcam do kontaktu ze mną. Dajcie znać w ogóle, czy takie zamówienia, po prostu nawet małe, czy Wam pokazywać, czy te pakiety też właśnie dla liderów są dla Was atrakcyjne, czy pakiety nowości, które mam dostępne, bo tak troszeczkę, tak patrząc na to, co kiedyś miałem w tych zamówieniach, no to było tych produktów dużo więcej, prawda? No ale to też mówię, mam też dużo tych zamówień nie tylko dla siebie, ale też dla znajomych, którzy po prostu chcą odbierać po prostu paczki w domu.
Napiszcie proszę w komentarzach, czy nadal dla Was są też takie właśnie króciutkie filmy prezentujące wybrane produkty, takie wiecie, tylko nowości, jakieś rzeczy, które mnie interesowały, czy dla Was to też jest atrakcyjne. Dziękuję za uwagę, do miłego.